Mm, kawa, kawka, kawusia, taka czarna, pachnąca, ten zapach rozchodzący się po całym, calusieńkim domu albo biurze. Mm. Czy jedyne, o czym myślisz rano, to właśnie to, aby napić się tej przecudownej, przepysznej i przecudownie pachnącej kawusi? Tak. Ja też uwielbiam zapach kawy. Kocham jej smak i kocham mieć już po wypiciu całego kubka ten posmak kawy w moich ustach. Uwielbiam to czuć. Uwielbiam, jak w sklepach rozchodzi się ten przecudowny aromat świeżo parzonej kawusi. Ale co jeśli Ci powiem, że kawa tak naprawdę zaniża Twoją energetykę, nie pozwala Ci przekroczyć pewnych poziomów świadomości, uszkadza Twoje nadnercza, uszkadza Twój pęcherz moczowy, przez to dochodzi do uszkodzenia pęcherzyka żółciowego, ponieważ kawa tak naprawdę wzmaga wydzielanie negatywnych emocji. Uszkodzony i podrażniony pęcherz moczowy sprawia, że dochodzi do zaburzeń mentalnych i niewłaściwego postrzegania otaczającej nas rzeczywistości. No i tak jak już wspomniałam, jeśli chodzi o nadnercza, to kawa stymuluje je do wytwarzania bardzo dużej ilości kortyzolu. Kortyzol jest hormonem stresu. A czyż nie mamy tego stresu wystarczająco dużo w otaczającym nas świecie? Moi drodzy, odpowiedzcie sobie sami na to pytanie. Kawa powoduje ogromny wyrzut negatywnej energii. Tak naprawdę kawa, podrażniając również żywioł drzewa, a więc nie tylko pęcherzyk żółciowy, ale również wątrobę, doprowadza do tego, że nasze ciało energetyczne robi się czarne. Czarne i ciężkie. I teraz większość osób twierdzi, że pije kawę tylko po to, aby rano się obudzić. A więc mój drogi widzu, co powiesz na to, abym przedstawiła Ci kurs, w którym dowiesz się, jakimi ziołami zastąpić kawę, aby przestać wytwarzać, aby Twój organizm przestał wytwarzać kortyzol, aby zatrzymać produkcję kortyzolu w nadnerczach, wieczorem kłaść się spać i spać twardo przez całą noc, a w ciągu dnia rano zamiast kawy wypić coś, co naprawdę pobudzi te piękne siły w Twoim organizmie, co sprawi, że Twoje ciało będzie lekkie, że Twój umysł będzie jasny, lekki i zamiast tego pobudzenia związanego z kawą, z kortyzolem, gdzie to wywołuje najczęściej agresję i to, że ludzie są do siebie negatywnie nastawieni, więc co jeśli przedstawię Ci zioła, dzięki którym będziesz radosny czy radosna, uśmiechnięta, będziesz miała jasny umysł i zupełnie inaczej niż w przypadku kawy będziesz nastawiony czy nastawiona pozytywnie do otaczającego świata. Co jeśli przedstawię Ci zioła, dzięki którym wprowadzisz do swojego życia tą lekkość, taką cudowną delikatność. I co jeśli naturalnie pobudzisz właśnie swój organizm do tego, aby on rano funkcjonował zgodnie ze swoim zegarem narządów? I co jeśli przedstawię Ci zioła, które sprawią, że już rano od pierwszych łyków tego ziela Twój organizm będzie przygotowany do podjęcia nie tylko zderzenia z rzeczywistością, ale do podjęcia również procesów trawiennych. Jeśli zainteresował Cię ten temat, to oczywiście zapraszam bardzo serdecznie. W opisie tego filmu jest link do poradnika, w którym dowiesz się tego wszystkiego, o czym Ci tu opowiedziałam i wielu innych rzeczy, które są niezwykle ważne, a wszystko po to, abyś zdobył czy zdobyła wiedzę na temat funkcjonowania swojego organizmu i abyś stał czy stała się wolna od nałogów i od nie tylko przemysłów farmaceutycznych, ale czy e, ogólnie Big Pharmy, ale również od wszystkich, e, od wszystkich tych przedsiębiorstw produkujących suplementy. Zapraszam bardzo serdecznie, jeśli ten temat Cię zaciekawił, tak jak mnie, to proponuję Ci zamianę kawy na coś, co naprawdę pokocha Twój organizm. Natomiast jeśli chodzi o zapach kawy, to zawsze możemy się nim delektować w centrach handlowych. <laughs> Dzięki wielkie za uwagę. Wpadajcie na moje Allegro, tam znajdziecie więcej filmów i poradników, które poszerzą Waszą świadomość i sprawią, że będziecie, czy że staniecie się naprawdę niezależnymi ludźmi, tak jak ja.